Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i powiem Wam szczerze, dzisiaj witam Was niezwykle romantycznie, bo odkryłam takie miejsce, to znaczy ja to miejsce odkryłam już może tydzień, tydzień po tym, jak tu przyjechałam, jak tu się przeprowadziłam, ale to miejsce mnie zaczarowało i po prostu ono mnie przyciąga do siebie. Ja nie mogę się od niego oderwać i codziennie muszę tutaj być chociaż chwilę i muszę tutaj przysiąść na takiej polance, ona jest troszeczkę dalej, ale, to, ale tutaj po prostu muszę być i no ciągnie mnie coś do tego i to jest las dębowy, tu są same dęby. Spójrzcie tylko na, tę, na ten dąb potężny, rozłożysty, on tutaj się rozciąga, właśnie gałęzie jego, no bardzo, bardzo, bardzo wysoko, ale przede wszystkim on jest stary, jest rozłożysty. Ja nie wiem, ile on ma lat, ale na pewno kilkaset. I cały ten las jest lasem dębowym. I słuchajcie, człowiek, który jest daleko dzisiaj od natury, który po prostu, człowiek dwudziestego pierwszego wieku, który sadzi w swoim ogrodzie tuje, który wygoli trawnik do gołej ziemi, gdzie nic już praktycznie nie rośnie, jest tylko taka rozłożona włóknina, żeby broń Boże jakieś inne roślinki nie wydostały się na zewnątrz. Człowiek nie ma kontaktu już z naturą, żadnego. I powiem Wam, wtedy kontakt z drzewami jest najlepszym sposobem na to, żeby nawiązać ponowną więź z naturą. Ja kiedyś rozmawiałam z takim chłopakiem, który powiedział, no to chyba nie rozmawiasz z drzewami, nie przytulasz się do drzew, no bo to, to robią takie szurie, tak? Szury, świrusy. Ja tak nie uważam. Drzewa są stworzeniami przecudownymi, z drzewa są... Drzewa nie są egoistyczne, nie wymagają nic, a dają z siebie wszystko. I żal mi jest, powiem Wam, ludzi, którzy traktują drzewa tylko i wyłącznie jako część opału i, i nic więcej. To jest bardzo, bardzo smutne. No, dzisiejszy człowiek odszedł od natury, totalnie odszedł od natury. Dzisiejszy człowiek jest w betonie, w płytkach. Dzisiejszy człowiek wyrywa wszelkie rośliny, które według niego są chwastami, a które przecież zasługują na to, żeby żyć, bo wiele z nich jest bardzo pożytecznych i na przykład w innych kulturach, we Włoszech, czy w Hiszpanii, czy też we Francji, ludzie korzystają z dzikich roślin w swoich ogrodach, oni je po prostu jedzą. I No i są zdrowsi. My Polacy nie lubimy takich rzeczy. My Polacy wolimy pójść sobie do supermarketu, tutaj nas nie będę wymieniać, do supermarketu i tam nakupować sobie różnych rzeczy opakowanych w plastik i tym się, i tym się faszerować. Nie jest to pożywienie, to, bo to nie pożywia, to jest po prostu, to są śmieci, to jest złom. Natomiast ktoś powie, że tak, no tak, ale skoro ja mieszkam w mieście, nie mam takiej możliwości, ale zawsze jest taka możliwość, żeby pójść do parku i nawet tam można nazrywać sobie tych dzikich roślin, słuchajcie. One nie muszą być, oczywiście nie zrywamy takich, które rosną przy autostradzie, ale te, które są, które są mm, w parku, umyjemy je i możemy jeść, tak? Ja mówię tutaj na moim kanale, opowiadałam o wielu jadalnych roślinach, ale są też inne kanały, na których naprawdę jest wiele ciekawych rzeczy i można się dowiedzieć, żeby tylko nie zamykać się w tym kręgu, w tym kręgu, słuchajcie, takim, <clears throat> w tym kręgu, no, świata z plastiku, tak? Popatrzcie tutaj, jak motyle latają, jak one się dobrze tutaj czują. I ja po prostu zaraz tutaj do tego lasu sobie wejdę i do takiego drzewa się przytulę, I bo drzewa są absolutnie cudowne. Polecam wam książki o drzewach, szukajcie sobie. Drzewa uspokajają, drzewa dają komfort bycia, komfort bycia młodym, <laughs> nawet jeżeli jest się bardzo starym. To jest właśnie dla nas przywilej, że możemy być przy drzewach, ale my i możemy z tymi drzewami mieć kontakt, ale my nie chcemy tego, tak? Nie chcemy. My ewentualnie sobie przejedziemy rowerem, pochodzimy sobie, pozbieramy sobie grzyby, oczywiście to jest wspaniałe, ale nie nawiązujemy kontakt z drzewami jako z istotami, które są czymś więcej niż tylko kawałkiem pnia. Więc zaraz jeszcze pokażę Wam, wejdę, wejdę tutaj z innego miejsca i pokażę Wam tutaj, jak to wygląda w tym lesie, takim małym. On jest, zobaczcie tylko, on jest wśród pól. On jest wśród pól. Ale to jest las magiczny. Tam dalej też są oczywiście lasy, ale ten lasek wśród pól po prostu taki sobie wyrósł. Tu są same dęby, jest, są, jest tylko tutaj, y, są tylko dwie sosny, tutaj właśnie te, w tym jedna już ze, niestety y, uschła, natomiast y, jest, y, jest to las dębowy, a dąb y, ma w sobie moc magiczną.
W tym domu, gdzie mieszkałam, w ogrodzie, gdzie mieszkałam poprzednio, zasadziłam dwa dęby. Natomiast tutaj no, raczej chyba nie wyjdzie mi to, bo taki mam mały ogródek. I, i, ale zobaczę, może taki dąb uda mi się posadzić. No. Pójdziemy troszeczkę dalej, zaraz wam, zaraz zobaczymy, co tam dalej jest. Bardzo się ucieszę, jeśli jeszcze zostaniecie tutaj. Moje pieski też cieszą się bardzo, mają raj. Spójrzcie tylko na te dęby tutaj. Przepiękne, absolutnie przecudne. <laughs> One sobie tutaj właśnie tak rozgałęziają się, są olbrzymie. I, ale przede wszystkim są rozłożyste. No dęby takie właśnie są. Absolutnie dzika przyroda. Człowiek nie ingeruje w nią i dlatego jest tak, jest tak pięknie tutaj. Idziemy wzdłuż. Tam widzimy, widzimy mnóstwo tych e, dębów. E, tutaj też takie będą żołędzie nawet w tym roku widzę. Będą, będą żołędziki, słuchajcie. Widzicie je? Cudowne, po prostu cudowne. To jest piękne. Ja kocham drzewa. Kocham. Naprawdę kocham. Drzewa są po prostu przewspaniałe. Tu będą cudne żołędzie. Widzicie? No. E, tak się zastanawiam, ale nie, to niektóre tylko są liście takie od słońca zniszczone, ale generalnie te drzewa są dorodne i zdrowe. Tu też takie wielkie. Tu też takie wielkie. Słuchajcie, coś pięknego. Coś pięknego. Jeżeli znajdziecie gdzieś taki gaj, to wygląda jak święty gaj, dosłownie święty gaj dębowy, bo dąb było, był drzewem naszych przodków, Słowian, tak, tak jak i lipa, lipa, dąb. Nie ma tutaj innych drzew, tam w środku rosną tylko jeszcze dwie brzozy, widzę. A tutaj jest oto właśnie moja polanka, gdzie zawsze przysiadam z pieskami. Mówię wam, to miejsce, po prostu ono mnie przyciąga. Na tej polance, wśród tych dębów siedzę i odpoczywam. To znaczy odpoczywa, przede wszystkim robię to dla mojej suczki Se, Se, Seli, która już ma ponad piętnaście lat i trzeba z nią robić przerwy. Ale spójrzcie tylko na ten przepiękny las. O, tutaj jest troszeczkę rzadziej. Tutaj są już sosny. Ale te sosny otoczone są dębami. Słuchajcie, kochani, no chciałam się z wami podzielić tym wrażeniami z tego przepięknego miejsca. No nie wiem, ono jest magiczne i mnie po prostu przyciąga. Przyciąga mnie każdego dnia. Źle się czuję, jak tutaj nie dojdę, a jeżeli już dojdę, a mam właśnie zły humor albo jestem smutna, to, to idę tutaj i patrzę na te dęby, przytulam się do nich. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, papa.